Siema. Y, Dzisiaj robimy sobie opening za trzy złote w Stumble Guys, najlepszej grze na telefon. Krótki to będzie odcinek, ale najpierw zagramy sobie jedną rundkę, żeby nie był taki półminutowy. No, kurwa, lecimy. Dobra, za dobry jestem, nie wczytuje mi, nie wczytuje mi typów. O, no i nice, dobrze. Może się uda wygrać, zobaczymy. Chociaż pewnie, pewnie nie. No, średnia mapa, ale pierwszą rundę powinienem przejść. Ale mam lagi troszkę. Troszkę bardzo. siedemdziesiąt pingu przez chwilę było, dobra. Już lepiej, czterdzieści. No, powinniśmy awansować. Chociaż lepiej jakby tak nie lagowało. O, nie, nie, dobrze jest. No i na spokojnie awansowaliśmy. No i kolejna runda może się również uda. Ale pamiętajcie, że odcinek jest o openingu, nie o grze, także to nie jest ważne. Nie wiem, po co gadam. Dajcie lajka, subskrypcję. Yy, I polecam taki kanał Kebus. To nie jest mój, w ogóle nie znam, ale po prostu lubię jego content i ma dwa tysiące subskrypcji. Jak lubicie C S G O, to, to bardzo fajny. No, polecam. Z dobrego serduszka. O, to jest fajne, chociaż jestem w to słaby. Ale chyba awansuję, no. To jakieś boty są. A największy to ja, z tego co widać. No nie, no serio? Dobra. Już nie awansuję niestety. Raczej. Dobra, no teraz może wyprzedzimy tego przedostatniego, no ale i tak jesteśmy na razie szesnaste miejsce. Pewnie już zaraz pierwsza osoba awansuje. Nie, no nie, no nie. O, ty, to mnie do, do przodu chyba zboostowało. Dobra, nie jesteśmy ostatni. O, prze-, przecież, przecież skoczyłem.
Dobra, no raczej nie awansujemy, ale to nie jest ważne i tak jakoś szczególnie. No, na pewno nie awansujemy. Ten pierwszy, pierwszy, sam początek tego jest najgorszy. No, tak czy owak, no jeszcze super reklama. Przy reklamie chcemy i przechodzimy do zakupienia tej oferty. Zobaczmy, mam nadzieję, że się uda. I jest. Także lecimy, lecimy, lecimy. Chociaż jakiś legendarny, jeden legendarny, tyle mi naprawdę wystarcza. Ok, jest pingwinek. Co oprócz pingwinka będziemy mieli? No, myślałem, że epicki. Chociaż, no, chociaż jeden epicki, co nie, no. No, dobrze, o, no i to mi się podoba. Jeszcze jeden epicki i to już mi będę w ogóle zadowolony bardzo. Ajajaj, powtórka do tego. Niedobrze. Ostatni spin chyba. I dobrze, świetnie. No i jestem zadowolony. To mi odpowiada jak najbardziej. Także możemy sobie podsumować mój ekwipunek. Bardziej moje skórki, wszystkie skiny. No nie, no fajne, fajne tak szczerze. Możemy sobie jeszcze jedną gierkę zagrać. Żeby... No w sumie nie wiem po co, ale mniejsza z tym. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Yy, pozdrawiam yy, wszystkich oglądających serdecznie. No i oczywiście znowu laguje sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt pingu. No. Dobra, czterdzieści. Do, no nie jest najgorzej, ale pewnie nie, niezbyt przyjemnie się to ogląda. Także przepraszam was widzowie, możecie już wyjść z tego filmu. Tak czy owak robię to tylko tak sobie dla beczki bardziej niż dla jakichś tutaj nie wiem czego w sumie. Czy fejmu, no bo raczej na takim kanale to ciężko jakiś fame zdobyć, że tak powiem. Ale jest fajnie, jest fajnie. Choć może po głosie tego nie okazuje, bo są rodzice w domu i za bardzo nie mogę. Hmm. <laughs> O, i to jest fajne. To jest bardzo fajne, przynajmniej jak nie ma lagów. A bez lagów to, znaczy z lagami to nie wiem, jak to będzie. Nie no, grywalnie jest. Dosyć. No, bardzo prosty. Ojej. No i dobrze, jest awans bez wielkich problemów. No i będziemy w finale, proszę Państwa. Zobaczymy, jaka mapa, ale wątpię, żeby udało mi się to wygrać. No ale, no ale zobaczymy, nie ma co oceniać yy, dnia przed zachodem, chwalić dnia przed zachodem słońca, czy tam żalić. Nieważne, nieważne, nieważne. A w finale będzie mapa. Będzie mapa, będzie mapa. O, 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 i właśnie na to liczyłem. Nie jestem tam jakoś bardzo dobry, ale ją lubię, po prostu ją lubię. Na komputerze jestem trochę lepszy, no ale tak czy owak cieszę się, że jest. O nie, on będzie nas bił. O nie, no nie, o Jezu. O, teraz to się żem popisał, dobra. Nieważne, tak czy owak, dawajcie, wiecie, suba, lajka i tak dalej i tak dalej itp. No, nie.